To jest portret zesłańca, obraz, który zakupiliśmy ostatnio na aukcji w Belgii. Obraz się prawdopodobnie znalazł w Belgii dlatego, że Sochaczewski przez jakiś czas mieszkał w Belgii. Być może namalował go wtedy, dlatego że z informacji uzyskanych od salonu aukcyjnego właściciel twierdził, że obraz był od zawsze w rodzinie. Więc skoro był od zawsze, no to prawdopodobnie jeszcze wtedy, pod koniec XIX wieku, kiedy Sochaczewski tam mieszkał, został przez kogoś zakupiony. Ten obraz jest sygnowany dwukrotnie. Po pierwsze ma namalowaną sygnaturę na dole, ale oprócz tego ma wyskrobaną sygnaturę z boku. I to jest obraz, który zakupiliśmy za niewielkie pieniądze. Bardzo wiele osób się dziwi, dlaczego tak mało, 480 euro, co to jest za kwota. Ale przedstawiony na nim mężczyzna jest zesłańcem nie tylko dlatego, że ten obraz pod tym tytułem znalazł się na aukcji, ale dlatego, że my widzimy umęczonego życiem człowieka. Nie podejrzewam, żeby jakikolwiek belgijski mieszczanin chciał być sportretowany w ten sposób, z taką męką na twarzy, z tą resztką włosów postrzępionych, z tą twarzą poraną bruzdami, z tym nieszczęściem w oku. Nie jest to też portret, który przeciętny Belgijczyk chciałby mieć na ścianie, dlatego że nie jest to ładna dziewczyna, jak w przypadku portretu Kirkorowej czy pani Gudzińskiej. Tylko portret człowieka, który jest tak sterany życiem i tak jakby zniechęcony, że właściwie nie budzi, powiedziałabym, takiego optymizmu w patrzącym. W związku z czym on się świetnie wpisuje w całą tę kolekcję.